Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj Państwu pokazać, jak prawidłowo zapisać wzór do hafciarki. Proszę pamiętać, że wzory hafciarskie mają dwa rozszerzenia, które są dla nas bardzo ważne. Pierwsze rozszerzenie to jest wersja edytowalna, druga wersja to jest plik, który eksportujemy do maszyny, czyli kody maszynowe, wszystkie parametry, które maszyna potrzebuje, żeby wykonać wzorek. I bardzo ważną rzeczą, zapis wzoru, przygotowujecie wzorek, zapisujemy zawsze najpierw w wersji pliku edytowalnego. W Sierrze plik ma rozszerzenie DSG i to DSG jest zawsze możliwe potem do edycji. Plik DST, tak jak nasze maszyny mają tutaj do eksportu, już nie jest edytowalnym plikiem, jest tylko zbiorem ściegów i komend dla maszyny, więc bardzo istotną rzeczą jest jakby przygotowanie tego wzoru do zapisania. Pamiętajcie tak o tym zawsze, że po zakończeniu projektowania wzoru centrujemy wzór, tak? Czyli to centrowanie, to już odcinek poprzedni był na temat tego. Ważną rzeczą jest też jakby ustawienie parametrów haftu, tak? Kod wyjściowy dla maszyny. Ze względu na to, że macie różne typy maszyn, różne pliki, proszę zwrócić uwagę, że tutaj mamy różne standardy, które są dla hafciarek. Jeśli pracujemy na pliku DST, to powinniśmy ustawić Tajima Standard, tak? Jeśli pracujemy na innych plikach, wasza maszyna pracuje, powinniśmy ustawić te parametry. Ustawiam dla naszej maszyny Tajima Standard, ustawiają się parametry dla pliku, który będzie eksportowany do maszyny. On ma tutaj, niesie ze sobą różnego rodzaju parametry, czyli długość jumpa, cięcie, wycinanie pustych ściegów, te wszystkie rzeczy zaakceptujemy. W tym momencie będzie właściwy plik DST. Zapis pliku jako plik edytowalny to jest tutaj, czyli zapisujemy DSG, tak? To jest ten ważniejszy plik. Eksport w formacie maszynowym mamy tutaj, tak? I teraz w tym momencie już mamy, proszę zobaczyć, domyślnie DST, bo taki sobie wybrałem, ale w każdym momencie możemy wybrać tu te pliki, które mamy. Czasami jest tak, że w przypadku na przykład Brothera jest jeszcze kilka wersji tych plików. Proszę zwrócić uwagę i wybierać do określonej wersji maszyny, którą macie, no to jest pewnie związane z czasem produkcji, tak żeby ona dobrze, prawidłowo to kodowanie do maszyny zapisała. Tu mamy tą Tajimę DST, czyli zapisujemy tu, tu nie mamy już żadnych wersji, akceptujemy, nagrywamy go na plik, który do pendrive'a przenosimy do maszyny. To jest cały zapis, jeśli chodzi o plik do maszyny z poziomu programu.